Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K25 Universe Mode. Przed nami pora na kolejny odcinek, pora na kolejny RAW i to RAW zaczynamy od walki Nia Jax kontra Roxanne Perez, ale jak widać Women's Champion Bianca Belair się tutaj pojawia, która w sumie ma po części i z jedną, i z drugą, no niezbyt się dobrze, może powiedzieć, jakby lubi, <laughs> można powiedzieć, bo Nia Jax, jak wiemy, ją zaatakowała kilka tygodni temu, a Roxanne Perez no, na ostatnim RAW dość, można powiedzieć, jakby pokazała, jakby tam powiedziała w sumie sama, że Bianca Belair powinna się jej obawiać, więc jakby też myślę, że niezbyt są na dobrych, można powiedzieć, stosunkach Bianca i Roxanne Perez. No tak mówię, no Nia Jax zaatakowała Bianca Belair na RAW przed Money in the Bank, tam właśnie widzieliśmy ten atak, więc no w sumie też Bianca Belair właśnie tydzień temu, jak to Roxanne przeszkodziła, chciała właśnie Nia Jax, żeby Nia Jax się pojawiła i chciała, żeby Nia Jax przyszła do niej, ale Nia Jax się nie pojawiła, a Roxanne właśnie Perez się pojawiła. No a teraz widzimy te dwie zawodniczki walczące naprzeciwko siebie i widzimy też właśnie Bianca Belair, która to ogląda z bliska. Miałem teraz exchange'a pomiędzy Women's Money in the Bank Winner i Nia Jax. Zaczynam ten pojedynek na nowo, bo jak było widać, no gra postanowiła, że będzie błąd i po walce, można powiedzieć, więc zaczynamy na nowo. Nia Jax i Roxanne Perez ponownie rozpoczynałem to RAW, mam nadzieję, że tym razem bez żadnych błędów, bez żadnego kłopotu, normalna walka, którą chcę tutaj zobaczyć, a nie właśnie błąd, który wyskoczył. Roxanne Perez z kilkoma mocnymi uderzeniami. No tutaj dysproporcja pewno jakby ogólnie jest, czy tam ogólnie jakby to porównanie Nia Jax i Roxanne Perez, jeśli chodzi o te warunki fizyczne, to jest naprawdę ogromna, można powiedzieć, przepaść. Teraz Nia Jax z kopnięciem i jeszcze teraz będzie to leg drop na rękę. Prawie to mogło złamać w sumie rękę Roxanne Perez, taki potężny leg drop. Teraz Roxanne Perez z tego wychodzi i mamy mocne uderzenie, ale no nie zrobiło to za dużo wrażenia na Nia Jax naprawdę. I teraz Nia Jax ponownie łapie Roxanne Perez i to będzie chyba jakiś fallaway slam, jednak nie, to będzie chyba Samoan drop. Tak jest, to będzie Samoan drop wykonany Nia Jax. I teraz chyba ponownie leg drop, tak jest, no ewidentnie jakby chciał uszkodzić tą rękę Nia Jax, tą rękę Roxanne Perez. Teraz mamy exchange pomiędzy tymi zawodniczkami. Nia Jax teraz ma Roxanne Perez na linach, ale Bianca Belair właśnie wchodzi do ringu i atakuje Nia Jax. No i to oczywiście musi być dyskwalifikacja, więc Nia Jax zwycięża poprzez dyskwalifikację, ale chyba na ten moment to nie jest najistotniejsza rzecz. Roxanne Perez chyba sama nie wie, co się dzieje i też nie wie, co zrobić. Sama po prostu postanawia, że wyjdzie stąd, okej. No, myślę, że trzeba kogoś wybrać, więc wybierzmy Bianca Belair, bo ja tutaj sterowałem Roxanne Perez w tym pojedynku, więc Bianca Belair możemy wybrać i Bianca Belair teraz atakuje i może powiedzieć po części wyżywa się na Nia Jax za to, co się właśnie wydarzyło wtedy, gdy to Bianca była zaatakowana i Bianca chciała właśnie spotkać się z Nia Jax, ale Nia Jax się też nie pojawiła, więc Bianca Belair po prostu można powiedzieć, że nie chciała czekać, ale na razie to nie jest była, może nie była zbytnio dla niej dobra decyzja ten atak, ale teraz jednak kontruje. Teraz to Bianca może atakować ponownie. Odbicie od lin, splash od Bianki Belair, ale Nia Jax naprawdę jakby była przygotowana, jakby była, może powiedzieć, gotowa na ten atak w tym momencie. To teraz szybki Szybki kick-up, ale Nia Jax była gotowa i to będzie próba Power Slamu. No jak na razie naprawdę Nia Jax wygrywa ten taki brawl, który tutaj mamy. I to jeszcze będzie. Co tutaj zobaczymy? No nie wiem w sumie, co to będzie. To nie próba submissionu? Nie, myślałem, że to będzie submission jakiś, ale jednak nie. I teraz jeszcze kilka uderzeń. No naprawdę Nia Jax jak na razie to można powiedzieć odpiera bardzo dobrze ten atak. Bianca powoli się podnosi. Teraz jednak Bianca Belair kontruje i Nia Jax jest rzucona w liny i w tym momencie wypada z ringu. Bianca Belair wychodzi na samą górę. Będzie jakiś atak z narożnika i tak jest, splash zrobiony w wykonaniu Bianki Belair na Nia Jax. Nia Jax się próbuje podnieść, a Bianca Belair tutaj od razu rzuca ponownie o ziemię. I to krzesło, na którym siedziała Bianca Belair, jak widać, chyba jednak nie może być użyte, okej. Chciałem to właśnie użyć, ale jak widać się nie da. Teraz za to spear potężny w wykonaniu Bianki Belair. Jeszcze kilka kopnięć. Bianca Belair ma też w tym momencie finisher. Czy to będzie właśnie finisher poza ringiem, czy to będzie KOD poza ringiem? I tak jest, KOD poza ringiem zrobione, ale jak widać Nia Jax nie jest jeszcze, może być, pokonana. Ten brawl cały czas trwa. Bianca wchodzi na samą górę i to jest ponowny splash od Bianki Belair. Nia Jax ma sygnaturę, więc na to na pewno musi uważać obecna mistrzyni, która chwyta teraz za kendo sticka. I jeszcze uderzenie tutaj tym kendo stickiem. Aż złamany jest teraz na koniec ten kendo stick. I Bianca Belair ma sygnaturę teraz. Najpierw jednak Nia Jax jest wrzucona do ringu. No miała być wrzucona do ringu, ale to się niezbyt udało. Teraz kontra i jeszcze spear ponowny od Bianki Belair. Ten brawl naprawdę dość długo trwa i cały czas można powiedzieć, że nie wiemy, kto wygra. Nikt tutaj nie jest, żeby rozdzielić te dwie zawodniczki. Sędzia sam nie wie w sumie zbytnio, co tutaj może zrobić, tak naprawdę, bo też nie jest w stanie tutaj zbytnio zatrzymać Nia Jax czy Bianki Belair. Nia Jax ma finisher, więc mogą być kłopoty dla Bianki. Ale Bianca Belair kontruje w tym momencie, czy będzie ponownie KOD w tym pojedynku, w tym brawlu, czy to będzie kolejny KOD? Tak jest, KOD zrobione ponownie, ale jakimś cudem po prostu Nia Jax nie może być pokonana, może powiedzieć, jakby cały czas ten brawl trwa. Czy ten brawl się może zakończyć? Bianca Belair robi trzeci KOD już na Nia Jax, no chyba to musi być już koniec. Czy da się ten brawl wygrać? <laughs> Nie mam pojęcia naprawdę, bo mam wrażenie, że Bianca robi co może, a Nia Jax po prostu wstaje, wstaje i tylko wstaje. Splash potężny, ale też to nie wystarczy. Czy to jest brawl, który się nigdy nie skończy? Nie mam pojęcia, nie ukrywam. Ale tak to wygląda, by ten brawl miał się nigdy nie skończyć. Teraz Bianca Belair wyrzucona z ringu w tym momencie. A Bianca Belair to wydaje się, że na ten moment nie przegra tego brawlu, bardziej Nia Jax, ale Nia Jax dostała 3 KOD i ona się nie poddaje, jest jak jakiś taran dosłownie. Robi Bianca co chce, ale i tak Nia Jax z tego wychodzi, można powiedzieć.
Teraz Bianca Belair też wychodzi z tego i to będzie mocne uderzenie, ale Nia Jax, tak jak już mówiłem, nie podda się i cały czas tutaj ta walka trwa, ale teraz Bianca Belair po prostu wyrzuca Nia Jax z ringu. Bianca wyrzuciła Nia Jax z ringu, więc teraz ma jeszcze kilka słów tutaj do powiedzenia. Jak widzieliśmy tydzień temu, Bianca Belair zawołała tutaj do ringu Nia Jax, ale ona postanowiła, że nie przyjdzie. A za ten atak, który był 2 tygodnie temu, Bianca Belair powiedziała sobie, że nie może tego tak po prostu zostawić. Dlatego skoro Nia nie przyjdzie do niej, to Bianca przyjdzie do Nai i tutaj przy pierwszej okazji spotkała Nia Jax i można powiedzieć po części się zrewanżowała, ale to jej nie wystarczy, dlatego Bianca rozmawiała z Ericiem Bischoffem i oficjalnie na Clash at the Castle Bianca Belair zmierzy się z Nia Jax w No Disqualification meczu o pas Women's Championship, więc kolejny pojedynek na Clash at the Castle już znamy, Bianca Belair i Nia Jax o pas i to jest w sumie jedyne, co tutaj chciała Bianca jeszcze powiedzieć, że to, co się tutaj wydarzyło, to jest tylko przedsmak tego, co będzie na Clash at the Castle i na koniec jedyne, co Bianca może powiedzieć, to do zobaczenia na SmackDown, bo jak wiemy, na SmackDown Bianca Belair razem w tag teamie z Tiffany Stratton zmierzy się naprzeciwko Liv Morgan i Raquel Rodriguez. I pora teraz na kolejny pojedynek, gdzie to w akcji będziemy mieli The Miza, który, jak wiemy, no Money in the Bank nie był zbyt udany dla niego. Tam jako były mistrz Intercontinental odpowiedział na wyzwanie rzucone przez Johna Cena, ale jednak ten pojedynek, tak jak mówiłem, nie poszedł po jego myśli, bo John Cena dał radę go pokonać, no ale jednak z drugiej strony to jest GOAT, więc przegranie z Ceną to nie jest, myślę, nic takiego okropnego, ale wiemy, że The Miz chciał na pewno wygrać na Money in the Bank, chciał mieć ten duże, duże zwycięstwo, które mógłby mieć nad Ceną, ale jednak John Cena pokonuje go na Money in the Bank. No ale zobaczymy tutaj The Miza w akcji. Zobaczymy, czy tutaj da radę The Miz zgarnąć zwycięstwo. I pora na jego rywala. Jego rywalem będzie Penta, ale Penta tutaj, który wchodzi, można powiedzieć, po raz pierwszy razem z Reyem Fenixem, bo widzieliśmy ten segment tydzień temu. Lucha Bros ponownie są po jednej stronie. Wiemy, że pojawienie się Reya Fenixa dość spowodowało dużo chaosu tutaj na Raw, zwłaszcza właśnie oczywiście z Jonem Moxleym. No ale wiemy, że właśnie Rey Fenix nie miał złych intencji oczywiście w tym, co robił, chciał pomóc Pencie, potem sam potencjalnie mógł zgarnąć to mistrzostwo, bo chciał bardzo, żeby albo on, albo właśnie Penta, albo Rey, żeby któryś z nich dał radę być World Championem. Nie dał rady jednak tego zrobić oczywiście najpierw Penta, potem Rey Fenix na Money in the Bank, więc Penta przypomniał właśnie Fenixowi o wspólnym marzeniu, które mieli tak naprawdę od najmłodszych lat, czyli bycie mistrzami tag teamu w WWE i właśnie teraz o tym bardziej myślą, to jest ich teraz cel, ale tutaj właśnie w akcji zobaczymy Pentę naprzeciwko The Miza. A w tym momencie też jakby wiemy, że w tag teamowej dywizji mieliśmy zmianę, jeśli chodzi o pasy. Chyba że będzie kolejna zmiana, bo na Clash at the Castle zobaczymy walkę rewanżową, gdzie to Tama Tonga i Tanga Loa zmierzą się naprzeciwko Nigerian Monsters. Więc zobaczymy, jak tam będzie wynik wyglądał tego pojedynku, ale w sumie też mogę tutaj już zdradzić, bo myślę, że to tak czy tak prędzej czy później byłoby ogłoszone, że na SummerSlam zobaczymy walkę Triple Threat o pasy tag teamu, więc Nieważne, czy to Tama Tonga i Tanga Loa, czy Nigeria Monsters wyjdą z Clash at the Castle jako mistrzowie tag teamu, to będziemy mieli właśnie triple threat o pasy te tag teamu na SummerSlam, gdzie to będą mistrzowie, tag team z Raw i tag team ze SmackDown. Tak to będzie wyglądało, więc potencjalnie może tag team z Raw to będą Lucha Bros. Kto wie, na pewno jest to okazja dla nich potencjalnie, żeby być właśnie tym tag teamem z Raw i zawalczyć już o pasy tag teamu. Nie będzie to na pewno jednak takie łatwe. Oczywiście myślę, że tak po prostu nie da tutaj Eric Bischoff ich do tej walki, no bo nawet nie spędzili jeszcze, nawet nie stoczyli, znaczy ani jednego pojedynku jako tag team tutaj na Raw, więc na pewno nie będzie to takie proste. Pomimo że jeden i drugi już za to dał radę walczyć o pas World Championship, to ani razu nie widzieliśmy ich razem w akcji tag teamowej, więc to właśnie jest coś, co możemy potencjalnie właśnie jakby dopiero musimy może zobaczyć, żeby Eric Bischoff im dał może szansę. Miz leży na ziemi, Penta na niego troszkę tutaj czeka, wydaje się. Że będzie jakiś tutaj springboard i to jest springboard splash zrobiony. Mamy też przy okazji przypięcia w środku ringu, jeden, ale kick out, szybki kick out w wykonaniu The Miza. I teraz będzie chyba kontra The Miza, tak jest, i mocny headbutt, no ruchy, które zwykle nie widzimy, jeśli chodzi o The Miza, headbutty ogólnie, no to nie jest właśnie coś, co widzimy zbytnio. Odbicie od lin i czy to był Sling Blade na sędziego? Nie wiem, co się w tym momencie wydarzyło, ale i sędzia, i Miz leżą na ziemi w tym momencie i Miz też teraz kontruje. To byłby jakiś idealny moment na low blow dla Miza na przykład, ale sędzia już wstaje i big boot prosto w głowę Penty, jeszcze uderzenie łokciem. Teraz to będzie big boot, potężny big boot i Penta wypada z ringu w tym momencie. Ale Penta tutaj wraca i to będzie ponownie chyba splash, który już widzieliśmy przedtem, ale tym razem Penta nie trafia. I The Miz trafia uderzenie w plecy. I to jeszcze będzie neckbreaker teraz. Miz naprawdę sobie radzi coraz lepiej, ale Penta wstaje i Penta próbował zrobić sygnaturę, nie tym razem jednak. Kontra, uderzenie w plecy. I teraz zobaczymy chyba sygnaturę, to będzie Mexican Destroyer chyba. Miał być, ale Miz kontruje. Nie będzie Mexican Destroyer w tym momencie. Miz dał radę skontrować. Kopnięcie i to jest kontra sygnatura, czyli sygnatura za sygnaturę, może powiedzieć, jeśli chodzi o kontry. Najpierw Miz kontruje sygnaturę Penty, potem Penta kontruje sygnaturę Miza. Więc są, może powiedzieć, tutaj mają remis, jest 1-1, jeśli chodzi o te duże kontry. Enziguri zrobione. Odbicie od lin i teraz ten taki Sling Blade się udał. Przedtem tak niezbyt to trafił Penta, ale tym razem trafia i czy tym razem też trafi Mexican Destroyer? I to jest Mexican Destroyer w wykonaniu Penty.
Przypięcie też mamy od razu. Czy Miz będzie w stanie z tego wyjść? Jeszcze jeden, dwa i kick out mamy. The Miz jeszcze kontruje, więc pojedynek mamy kontynuowany, ale Penta jest gotowy, żeby ten pojedynek i tak zakończyć już w tym momencie. I czy to zobaczymy? Na pewno nie teraz, bo Miz kontruje. Miz znajduje kontrę. Miał być pewnie Penta Driver, ale właśnie na razie nie zobaczymy tego. Na razie Miz po prostu rzuca o ziemię i jeszcze taki submission? Nie, to jest takie bardziej po prostu taki jeden ruch bez submission. Właśnie byłem gotowy potencjalnie na to, żeby klikać te przyciski. Oczywiście jeśli to byłby submission, ale to nie jest submission. Miz ląduje poza ringiem. Penta jest na niego gotowy, Rey Fenix tam stoi i nic nie robi. Teraz odbicie od lin i taki świetny, taki w sumie, czy to jest taki Sunset Flip Power, nie, w sumie nie Sunset Flip Power Bomb, tylko myślałem na Top Con Hilo, ale to nie było takie, jakby to nie jest to, co właśnie Penta robi, to jest taki bardziej coś jak, nie wiem, nawet ciężko mi to określić, to inną na pewno ma nazwę niż Top Con Hilo, które właśnie robi w rzeczywistości Penta często. Suplex, czy bardziej Brainbuster? Bardziej Brainbuster to był wykonanie Penty. Miz jednak szybko wstaje i Miz atakuje. Penta jednak kontruje. Mamy 8. Jest stun w tym momencie Miz. Penta wchodzi, ale Penta też przy okazji przerywa to liczenie, bo Penta nie chce wygrać poprzez countout. Rey Fenix, no myślę, że taki Rey Fenix jeszcze niedawno by zaatakował w tym momencie Miza. Tutaj Rey Fenix właśnie ponownie może powiedzieć, jakby jest już, no wie, jakby się zachować, może powiedzieć ponownie. A to chyba będzie Penta Driver i tak jest Penta Driver w wykonaniu Penty 1, 2 i 3, tak jest. Penta zgarnia zwycięstwo, więc mógł wygrać przez countout, postanowił, że nie. Miz wszedł do ringu i wygrał poprzez przypięcie. Penta Driver zrobiony, zapomniałem, że to w sumie nie muszę im zmienić Victory Motion, na pewno, to muszę na pewno im zmienić, bo jeszcze nie ustawiałem im akurat tego, ale Penta triumfuje. No i zobaczymy właśnie, tak jak już mówiłem, może w przyszłości też zobaczymy w najbliższych tygodniach potencjalnie Lucha Bros w akcji, może ich zobaczymy nawet na SummerSlam w walce o pas tag teamu. Kto wie, zobaczymy w najbliższych tygodniach, jak to właśnie będzie wyglądało. I teraz pora na akcję tag teamową. Przed chwilą mieliśmy właśnie Pentę, ale też oczywiście Lucha Bros ogólnie. Mówiliśmy o tym właśnie, jak to oni mogą zawalczyć na SummerSlam. No i teraz mamy pojedynek też tag teamowy, już taki prawdziwy tag teamowy pojedynek. Kto wie, może jeden z tych tag teamów, które tutaj będą walczyły, może jeden z tych właśnie teamów zawalczy na RAW. Mamy tutaj mnóstwo tag teamów, które ma pewną okazję zawalczyć o pasy, a tylko jeden będzie mógł zawalczyć na SummerSlam, więc zobaczymy, który z tych tag teamów potencjalnie na całym rosterze będzie. To może to będą American Made, którzy tutaj będą walczyli, może właśnie to oni będą, może to będą Creed Brothers, czyli Julius Creed i no w sumie bardziej tutaj u nas to jest bardziej Creed Brothers, bo jednak American Made to było w rzeczywistości jest, a tutaj Chad Gable jest akurat na SmackDown, więc tutaj bardziej znamy ich jako Creed Brothers, no ale może właśnie to oni zawalczą na SummerSlam o pasy tag teamu, a może będą to ich rywale w tym pojedynku.
A ich rywal to jeden z najlepszych tag teamów w historii, czyli New Day, którzy już w swoich karierach walczyli o pasy tag teamu, nawet jeśli dobrze pamiętam, wygrywali walki na SummerSlam o pasy tag teamu, więc oni znają to uczucie, oni wiedzą, jak to jest zawalczyć na biggest party of the summer, tak naprawdę. Oni wiedzą, jak właśnie mieć takie pojedynki i wiedzą, jak wygrywać takie walki, dlatego może to właśnie New Day będą ponownie mogli zawalczyć o pasy tag teamu. Pierwszy raz oczywiście w 2K25. Czy by mogliby tutaj potencjalnie na SummerSlam zmierzyć się naprzeciwko mistrzu tag teamu i jeszcze jakiegoś tag teamu z SmackDown? Może być też, może to jest właśnie bardzo ważna walka. Może Eric Bischoff nie powiedział nic otwarcie, ale może to jest walka o to, kto potencjalnie zawalczy. Na pewno jest to walka, którą warto wygrać. Patrz na to, że SummerSlam się zbliża, to jest to walka, którą warto wygrać i New Day i Creed Brothers, oba tag teamy będą na pewno chciały wygrać tą walkę i będziemy mogli dowiedzieć się lada moment, kto wygra pojedynek. Czy to będą Creed Brothers, czy to będą właśnie New Day, Kofi Kingston kontra Brutus Creed na początek tego starcia tag teamowego. Kofi uderza, kilka kopnięć od Kofiego. I teraz jeszcze na koniec taki Soleil Kick. I jeszcze teraz mamy Enzuigiri, taki Cannonball, to już nie trafia, nie trafia już tutaj Kofi, miałem powiedzieć Kevin oczywiście, bo Kevin się tak kojarzy z takim Cannonballem. Ta Spinebuster, mocny Spinebuster wykonał Brutusa. Teraz jeszcze snap suplex zrobiony. No w rzeczywistości niedawno widzieliśmy właśnie w Triple Threacie o pas tag teamu i Creed Brothers i też New Day, ale tam właśnie Kofi Kingston czy tam Xavier Woods, któryś z nich zrobił roll-upa i przypiął Juice'a Creeda, więc zobaczymy, czy tutaj może też będzie podobny scenariusz, jakiś roll-up, może zobaczymy. Rope break. I mamy zwycięstwo Creed Brothers, ale mieliśmy rope break. Ja byłem niebywale przekonany, że to będzie, że sędzia to zobaczy i potem jak zacząłem to klikać, żeby to jednak był, żeby jednak zrobić kick-outa, to już nie mogłem zdążyć, więc Creed Brothers wygrywałem poprzez niezobaczenie przez sędzi tego rope breaku, więc no Creed Brothers wygrywają, ale chyba w taki sposób to na pewno nie wywalczą sobie walki o pasy na SummerSlam, więc no mieliśmy taki pojedynek, który długo nie potrwał, ale za to wystarczyło tyle czasu, ile mieliśmy, żeby zobaczyć dużą kontrowersję, bo kolejny raz już w Universe Mode widzimy, jak to właśnie rope break jest niezauważony. I to jest zwycięstwo, mówiłem, Creed Brothers, ale jednak nie w takim sposób, który myślę przynajmniej, że nie jest to w taki sposób, w którym mogą potem potencjalnie ubiegać się o title shota za takie zwycięstwo. Pokonali New Day, doświadczony tag team, ale nie w taki sposób. W taki sposób to nie może być wynagrodzone jakimś title shotem potencjalnym, ale kto wie, idziemy dalej.
I teraz do ringu zmierza Kevin Owens, którego widzieliśmy w sumie, jak powrócił tydzień temu, żeby pomóc Samiemu Zaynowi. Widzieliśmy go właśnie pierwszy raz od WrestleMania wtedy. I dla Kevina była to naprawdę czysta przyjemność, żeby pomóc swojemu przyjacielowi w walce naprzeciwko Gunthera i Ludwika Kaisera, więc powrót był na pewno przyjemny, powrót był miły, ale jak każdy wie, nie było właśnie Kevina Owensa od WrestleMania, a na WrestleMania właśnie od tego momentu na WrestleMania mieliśmy walkę, którą to wygrał Kevin Owens. Tam był to Fatal Five Way, który daje walkę o pas World Heavyweight Championship dla zwycięzcy. Nie mógł wcześniej tutaj się pojawić, ale Kevin Owens wraca, jest tutaj z powrotem i Kevin Owens ma tą walkę i tą walkę otrzyma i ten pojedynek wydarzy się na SummerSlam. Kevin Owens oficjalnie w tym momencie może potwierdzić, że na SummerSlam zmierzy się w walce o pas World Heavyweight Championship z Jonem Moxleym, więc to będzie pojedynek, który zobaczymy na SummerSlam. Kevin Owens szanuje Jona Moxley'ego, nie jest to oczywiście walka, gdzie mamy złą krew. Szanuję właśnie Moxley'ego, jest zawodnikiem, który jest praktycznie jak Kevin Owens, jest gościem, który nie boi się niczego, żeby wygrać może zrobić wszystko, nie boi się brutalnych pojedynków, czy to wchodzi w grę używanie broni, czy to krew na twarzy, cokolwiek, jakiekolwiek rozcięcia. Nie obchodzi to ani Moxley'ego, ani Owensa, bo jeden i drugi robią, co mogą zawsze, żeby wygrać swój pojedynek. Dlatego wierzę, że ta walka będzie fenomenalna, że ten pojedynek będzie świetny i ten pojedynek jest ważny dla Kevina Owensa, bo pomimo tego, jak bardzo szanuję Moxley'ego i nie ma nic złego do powiedzenia o nim, to jednak Kevin Owens czeka już bardzo długo, czeka od wielu, wielu lat, żeby być World Championem, dlatego nie zamierza czekać dłużej na SummerSlam, chce ponownie być mistrzem, chce być ponownie World Championem, dlatego tak jak mówił o tym, że i Moxley, i Owens potrafią zrobić wszystko, tak Kevin może też zapewnić wszystkich, że zrobi absolutnie wszystko, żeby wyjść stamtąd jako nowy World Heavyweight Champion. I teraz pora na main event dzisiejszego Raw i w akcji w main evencie zobaczymy Damiena Priesta, który tutaj razem jest oczywiście z Finnem Balorem, więc Damien Priest, który walczył o walizkę Money in the Bank na Money in the Bank Premium Live Event, tam jednak nie dał rady ostatecznie zgarnąć tego zwycięstwa i nie dał rady zgarnąć walizkę Money in the Bank, ale dzisiaj naprawdę ma i tak bardzo duży pojedynek, bo dzisiaj będzie się mierzył z osobą, o której już było niedawno mówione na tym show, dosłownie przed chwilą, czyli oczywiście z Jonem Moxleyem, więc będziemy tutaj mieli walkę Damiena Priesta naprzeciwko naszego World Heavyweight Championa, czyli Jona Moxley'ego. Jak też pamiętamy swego czasu, kilka już może miesięcy temu nawet, Damien Priest pokonał CM Punka i potem chciał walki o pas World Championship, Bischoff jednak mu tej walki nie dał ostatecznie, ale teraz zmierzy się z mistrzem. Nie jest to walka o pas, ale potencjalnie wygranie z mistrzem, z World Championem. To byłoby naprawdę ogromne zwycięstwo dla Damiena Priesta, które potencjalnie może osiągnąć, jeśli właśnie tak jak mówiłem, da radę to ostatecznie zrobić. No i teraz pora na jego rywala.
Czyli oczywiście pora na naszego World Heavyweight Championa Jona Moxley'ego. Tak już dowiedzieliśmy się dosłownie kilka chwil temu. Kevin Owens oficjalnie odpowiedział, nie odpowiedział w sumie, a bardziej jakby nas poinformował w sumie, że będzie walczył o pas World Championship z Jonem Moxley, więc ten pojedynek wydarzy się na SummerSlam. Jon Moxley, Kevin Owens, to ten pojedynek zapowiada się naprawdę, naprawdę, że będzie to walka bardzo mocna. Nie będzie, będzie to może walka nie tak jakaś świetna, five star techniczna, coś takiego, ale będzie to walka, która naprawdę będzie twardą walką. Będzie twarda walka to na pewno i myślę, że właśnie zobaczymy, że jeden i drugi będzie robił, co może, i ciężko będzie, żeby jeden drugiego pokonał. To mi się też wydaje. Wydaje mi się, że jak dojdzie do tego pojedynku, to nie wiem, co będzie musiał jeden drugiemu zrobić, żeby go pokonać. Naprawdę wydaje mi się, że to nie będzie taki pojedynek, który właśnie będzie łatwo wygrać. To na pewno. Myślę, że jeden i drugi będzie musiał dać z siebie wszystko, żeby pokonać swojego rywala, a to dopiero się wydarzy na SummerSlam. A dzisiaj nasz mistrz nie walczy o pas, ale walczy tutaj w main evencie z Damienem Priestem, więc Jon Moxley kontra Damien Priest i możemy ten pojedynek zaczynać. Mocny tutaj clothesline od razu od Priesta. Kilka jeszcze tutaj kopnięć. Teraz Jon Moxley tutaj kontruje Priesta. I teraz mocne jeszcze uderzenie, ale Damien Priest będzie w stanie skontrować. I Moxley trafia. Nie ukrywam, że troszkę się obawiam tego exchange'a, bo ostatni exchange, który mieliśmy, to był exchange, w którym to aż skraszowało grę, więc wolałbym, nie ukrywam, wyjść z tego jak najszybciej, ale nie zamierza się tutaj Jon Moxley poddać na pewno. I trafiamy. I Priest trafia. I Moxley też trafia. Priest nie trafia ponownie, ale ten exchange jeszcze trwa. Jeszcze jedno uderzenie, ok. I tym razem mamy też scenkę, ale nie skraszowało, ok. Jon Moxley próbuje uderzyć, ale nie trafia Damian Priest, tylko trafia w sędziego, a Finn Balor za ten czas wrzuca tutaj krzesło. Jon Moxley właśnie nie wie, co się za nim dzieje i to jest chair shot prosto w głowę. Jeszcze kolejne uderzenie tym krzesłem. Moxley w tym momencie wypada z ringu. Sędzia tego kompletnie nie widział, a tutaj Damien Priest wykorzystał, w sumie Balor i Damien Priest wykorzystali to właśnie, że sędzia tego nie widział i jeszcze teraz Moxley uderzenie tutaj właśnie głową o ten stół, więc Moxley próbuje się bronić, ale no te uszkodzenia na pewno dadzą dużo i na pewno to pomoże Priestowi potencjalnie w zwycięstwie tego pojedynku. Jon Moxley jednak tylko teraz wraca. Krzesła tego już teraz nie mamy tutaj akurat, więc ma szczęście Damien Priest, ale Moxley też może użyć krzesła i to będzie krzesło. Sędzia tego nie widzi w tym momencie. Czy sędzia tam się podnosi? Nie, podnosi się, więc jeszcze my też możemy wykorzystać w sumie. Czemu nie? Jeszcze rzucamy tutaj tym krzesłem.
Sędzia tego kompletnie nie widzi, a Moxley teraz atakuje Damiena Priesta. I to będzie jeszcze sygnatura, chyba tak jest. To będzie pile driver poza ringiem zrobiony. Tu się tyle dzieje, a sędzia dalej jest na ziemi. Czy sędzia się obudzi? W końcu, tak jest. Sędzia się powoli budzi, nawet nie wie, co się tutaj wydarzyło dosłownie. Nie ma bladego pojęcia o tym sędzia, co się tutaj mogło wydarzyć. Finn Balor tam, no, teraz wziął uwagę, może powiedzieć, Moxley'ego i mamy teraz Reckoning, coś, co dawniej było jako finisher lub sygnatura, jeśli chodzi o Damiana Priesta. Teraz kick out jednak. I kolejne kopnięcie. Mamy tego kendo sticka. Właśnie co ten kendo stick tutaj robi. Nawet ja tego nie zauważyłem, ale Balor to musiał wyrzucić. Więc naprawdę tutaj no, robią wszystko Balor i Priest, żeby pokonać World Championa. Teraz jeszcze elbow drop. Sędzia chyba chce po prostu do tego kendo sticka się dostać, ale nie może. W końcu teraz będzie mógł. Najpierw jednak dropkick od Johna, a sędzia w końcu ma ten kendo stick, który tutaj Balor wyrzucił już przed chwilą. A tam mówię, nawet ja nie widziałem tego. Teraz musi na pewno uważać sędzia, jak te Irish Whipy tutaj są robione w narożnik, żeby czasem właśnie nie wpadł w tego Irish Whipa. I Jon Moxley ma teraz Priesta w narożniku. Czy będzie to jakiś avalanche ruch, czy będzie jakiś może back suplex, coś takiego? Zobaczymy za chwilę. Czy może jeszcze to będzie German suplex, tak jest, German suplex w wykonaniu Jona Moxley'a, taki avalanche German suplex i mistrz jest gotowy, żeby trafić potencjalnie. Czy to będzie Paradigm Shift i tak będzie, tak jest, Paradigm Shift zrobiony na Priestie. Czy to jest koniec tego pojedynku? Mamy przypięcie 1, 2 i Priest robi kick out, więc Paradigm Shift nie wystarczy, żeby pokonać Damiena Priesta. No wiadomo, że różne brudne, może powiedzieć, zagrywki robią, ale jedno nie można jakby zaprzeczyć, że Damian Priest jest naprawdę świetnym zawodnikiem i to widać w tym momencie. Nie jest na pewno, nie będzie nigdy łatwo pokonać właśnie takiego zawodnika jak Damian Priest, który, tak jak już mówiłem, czysto pokonał CM Punka już w tym właśnie sezonie tutaj w 2K25 Universe Mode. Teraz mocne kopnięcie od Priesta i próba chyba South of Heaven będzie w tym momencie. I South of Heaven nie zobaczymy. Moxley kontruje. Dropkick ponownie od Jona Moxley'ego. I mamy roll-upa jeszcze teraz. Czy w taki sposób Damian Priest zgarnie zwycięstwo? Nie, bo World Champion robi kick-outa, ale to mogło się naprawdę nieciekawe skończyć dla Moxley'ego. To mógł być roll-up i to mogło być szybkie zwycięstwo. Priest jednak już teraz pozbawiony finishera, pozbawiony sygnatury. Jedyne, co mu zostało, to chyba Finn Balor na ten moment, a za to seria mocnych kopnięć, jeszcze mocny forearm smash od Priesta.
Kontra Moxley'ego i to jest Pile Driver. No dosłownie wpadł w tego Pile Drivera Priest. Przypięcie Moxley'ego. Czy to jest koniec tego starcia? 1, 2 i kick out. Jeszcze Damian Priest robi kick out, więc Pile Driver nie wystarczy, ale Moxley ma za to dwa Paradigm Shifty, które potencjalnie może zobaczymy. Najpierw jeszcze Jon Moxley wychodzi na samą górę, Priest powoli wstaje i to jest taki Lunatic Elbow Drop, w sumie można powiedzieć, w wykonaniu Moxley'ego. Teraz Priest z potężnym clothesline'em. I co on tam? Miałem mówić, że on chce South of Heaven, ale nie może zrobić South of Heaven na ten moment, bo nie ma finishera. Irish Whip i to będzie Tilt-A-Wilt Slam. Czy Tilt-A-Wilt Power Slam nawet w sumie. Balor też ma szczęście, że nie jest ejected, bo czy tam ejected w sumie bardziej, bo już był prawie ten pasek czerwony, cały prawie był wypełniony. Teraz Moxley wrzucany do ringu z powrotem, więc Priest go wyrzucił, ale go potem z powrotem wyrzucił szybko, więc nie wiem, co to za taktyka była, nie ukrywam, ale jakaś to była widocznie taktyka. I krew na twarzy Moxley'ego, czyli normalny pojedynek dla Jona Moxley'ego. Nie ma praktycznie walki Jona Moxley'ego w rzeczywistości bez krwi praktycznie. Wydaje się, aby większość tego pojedynku takich mieliśmy, to jest taki flatliner zrobiony i mamy przypięcie. A to jest kick out. Nie spodziewałem się, że miała resilience, nie ukrywam. To będzie Paradigm Shift i jeden, i drugi poszli po finisher, ale to Moxley trafia. Paradigm Shift zrobiony. 1, 2 i koniec tego pojedynku. Jon Moxley zgarnia zwycięstwo. Balor jeszcze kombinował, znowu tam odsłonił ten jakby turnbuckle, tam w narożniku właśnie tą odsłonkę zdjął, ale i tak Moxley daje radę ostatecznie wygrać. Więc nie miał łatwo, ale jednak nasz World Heavyweight Champion zgarnia zwycięstwo i przypina Damiena Priesta w main evencie dzisiejszego Raw, więc Balor tam tylko stoi i patrzy się. Nie wiem, czy może Balor jest kolejny w kolejce dla Moxley'ego, nie, nie zdziwiłbym się, jakbyśmy taką walkę widzieli prędzej czy później, ale w taki sposób kończymy dzisiejsze Raw, więc znamy już też plany Jona Moxley'ego na SummerSlam. Moxley kontra Owens to jest pierwszy, no tak, pierwszy w sumie oficjalny pojedynek, który zobaczymy na SummerSlam, czyli właśnie Kevin Owens kontra Jon Moxley o pas World Heavyweight Championship. A dzisiaj byłoby to już tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!